Reparacje wojenne od Niemiec dla Polski za drugą wojnę światową to sprawa, o której mamy okazję usłyszeć niemal każdego tygodnia. Czy rzeczywiście mamy podstawy prawne do tego, aby ubiegać się o takie reparacje? W jakiej wysokości one powinny być i czy mamy szansę na to, aby je uzyskać? To pytania, które zawsze pojawiają się przy tym temacie. Zacznijmy więc od kwestii formalno-prawnych. Polska nigdy nie zrzekła się reparacji wojennych od Niemiec za drugą wojnę światową. Nie istnieje żaden dokument, który by to potwierdzał. Taki dokument zresztą powinien być zarejestrowany w sekretariacie O N Z, aby miało to moc prawną. Krótko mówiąc, nie ma żadnych formalno-prawnych przeszkód do tego, abyśmy się ubiegali o reparacje wojenne od Niemiec. Ale Polska ma też mocne moralne podstawy do tego, aby ubiegać się o reparacje wojenne od Niemiec. Byliśmy jednym z tych krajów w Europie, który w czasie drugiej wojny światowej najbardziej ucierpiał z powodu polityki niemieckiego okupanta. Ponieśliśmy ogromne straty i zniszczenia. Zacznijmy od polskich strat demograficznych. Jak ustalił Instytut Pamięci Narodowej, w wyniku drugiej wojny światowej śmierć poniosło od pięciu milionów czterystu siedemdziesięciu tysięcy do pięciu milionów sześciuset siedemdziesięciu tysięcy Polaków. Jeśli te liczby odniesiemy do całej polskiej populacji sprzed wojny, to okazuje się, że w czasie drugiej wojny światowej śmierć poniosło blisko dwadzieścia procent Polaków. W tym aspekcie jesteśmy prawdziwym liderem rankingu ofiar drugiej wojny światowej. Ale Polska w czasie drugiej wojny światowej poniosła również ogromne straty materialne. Jak szacują eksperci, utraciliśmy trzydzieści osiem procent naszego majątku narodowego. Przez majątek narodowy należy rozumieć zasób wszystkich dóbr materialnych, jakie były zgromadzone w Polsce przed wybuchem wojny. Te straty materialne wyglądają w różnych dziedzinach niesymetrycznie. Wystarczy wspomnieć jedynie o tym, że straty polskiego kolejnictwa to prawie osiemdziesiąt cztery procent. Straty naszej infrastruktury energetycznej to siedemdziesiąt pięć procent.
W czasie drugiej wojny światowej zniszczonych zostało prawie dwadzieścia procent gospodarstw wiejskich. Ale straty majątku narodowego to problem, który najbardziej dotyczy polskich miast. Na pierwszym miejscu jest oczywiście Warszawa, gdzie w czasie wojny zniszczeniu uległo osiemdziesiąt procent miejskiej zabudowy i prawie dziewięćdziesiąt procent zlokalizowanego w mieście przemysłu. Te straty zostały wycenione w czasach prezydenta Warszawy, świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego, na prawie pięćdziesiąt cztery miliardy dolarów. Równie wysokie były straty Łodzi, które zostały wycenione na prawie czterdzieści miliardów dolarów. Szacuje się, że wartość strat materialnych Polski w czasie drugiej wojny światowej oscyluje pomiędzy sześćset pięćdziesięcioma miliardami a siedmiuset miliardami dolarów. Ale Polska w czasie drugiej wojny światowej poniosła również ogromne straty na polu kultury. Utraciliśmy czterdzieści trzy procent wszystkich naszych dóbr kultury. Niemiecki okupant zrabował w Polsce co najmniej pięćset szesnaście tysięcy pojedynczych egzemplarzy dzieł sztuki, których wartość może sięgać nawet jedenastu miliardów dolarów. Utraciliśmy prawie sześćdziesiąt sześć procent naszych zasobów bibliotecznych. Do tego wszystkiego należy doliczyć jeszcze zniszczone kościoły, muzea, pałace, kina, teatry, filharmonie i inne obiekty kultury. Ale do strat kultury należy również zaliczyć straty, jakie poniosła polska inteligencja. Szacuje się, że spośród osiemdziesięciu trzech tysięcy Polaków, jacy przed wybuchem wojny legitymowali się dyplomem studiów wyższych, Niemcy zamordowali trzydzieści procent z tej liczby. W różnych grupach inteligencji to różnie wygląda, ale przykładowo w czasie drugiej wojny światowej w wyniku polityki niemieckiego okupanta zginęło prawie sześćdziesiąt procent prawników, trzydzieści dziewięć procent lekarzy, trzydzieści procent wykładowców uczelni wyższych, dwadzieścia siedem procent duchowieństwa. Krótko mówiąc, te wszystkie liczby wskazują jasno, że mamy bardzo mocne podstawy do tego, aby ubiegać się o reparacje wojenne od Niemiec. Jak wysokie powinny być to reparacje? Jak je oszacować ostatecznie?
Na te pytania odpowie raport, jaki przygotowuje zespół parlamentarny kierowany przez posła Arkadiusza Mularczyka, który ma zostać przedstawiony jeszcze w tym roku. Miejmy nadzieję, że ten raport będzie pierwszym krokiem, jaki podejmą polskie władze w kierunku uzyskania reparacji wojennych od Niemiec. Czy rzeczywiście są szanse na to, abyśmy te reparacje uzyskali od Niemiec? Moim zdaniem wszystko będzie zależało od determinacji polskich władz i od ich działań, ale szanse na uzyskanie reparacji na pewno są. Te reparacje uzyskało wiele krajów, ale warto w tym miejscu wspomnieć o dwóch z nich. To Tanzania i Namibia, które w dwa tysiące piętnastym i w dwa tysiące siedemnastym roku wystąpiły z roszczeniami reparacyjnymi wobec Niemiec. Wynajęły do tego kancelarię nowojorską, która się zajęła tymi sprawami. Namibia i Tanzania domagały się reparacji za to, że w czasie, gdy oba te kraje były częścią niemieckiej Afryki Wschodniej, Niemcy dopuścili się tam zbrodni. Skoro więc takie kraje jak Namibia i Tanzania wywalczyły reparacje, kraje, jakby powiedział David Chamberlain, z nie najwyższej półki, tym bardziej więc Polska, kraj prawie czterdziestomilionowy w samym centrum Europy, członek Unii Europejskiej, ma spore szanse na to, aby uzyskać reparacje wojenne od Niemiec.